Romantyczny pojemnik na kwiaty albo na duperele. W klimacie buduarowym, pastelowy i do bólu kobiecy. A powstał, ponieważ w tym roku Stamperia wypuściła przepiękny papier ryżowy. Wpadłam dosłownie jak śliwka w kompot i już popełniłam kolejną pracę z tym papierem. Pudełeczko trudne nie jest, więc jeżeli taki klimat Wam odpowiada, to zapraszam na film. Zaczynam od pomalowania pudełka na zewnątrz dowolnym odcieniem szarości. Najlepiej, żeby to była ciepła szarość, ponieważ będzie pasowała do papieru ryżowego. Świecą przecieram brzegi pudełka i dzięki temu będę później mogła zrobić fajne zadrapania. Farba akrylowa i całość na biało. A teraz chwila na skomponowanie pracy, czyli dopasowanie przepięknego papieru ryżowego do mojego pudełka. Z papieru wycinam boki pudełka, tyle że mniej więcej z centymetrowym marginesem. Tak będzie dobrze, ale zanim przykleję papier, zrobię przetarcia. W miejscach, gdzie świeczką przeciągnęłam szarą farbę, biała warstwa schodzi bez problemu. A teraz przykleję papier ryżowy. Robię to tak jak zwykle, czyli najpierw smaruję powierzchnię, przykładam papier i wszystko z góry zaklajstrowuję klejem. Ten papier jest cudowny, zobaczcie, już teraz pudełko wygląda fajnie. Ale najcudowniejsze jest to, że jeszcze sporo pracy przed nami. A teraz czas na lakierowanie. Jeżeli zapytacie po co, to odpowiadam, na wszelki wypadek. Jak coś spierniczę, to z lakieru każdy pasztet lepiej schodzi. Podcieniuję brzegi papieru ryżowego. Pędzelek skośny i dwa wymieszane kolory, szary oraz zielony. Brzegi wycieniowałam, a do pozostałej farby dodałam odrobinę bieli. Wykałaczka, czyli będą kropeczki. Niby drobiazg, ale dzięki temu pudełko z każdej strony będzie wyglądało uroczo. Wydaje mi się, że brzegi wycieniowałam troszkę za mocno, więc szczoteczką do zębów i białą farbą delikatnie je pochlapię. To rozjaśni cieniowanie, a zresztą chlapanie na takich pracach zawsze wygląda fajnie. Nóżki, uchwyty, owale, serduszko oraz koraliki. To wszystko przemaluję na biało. Nóżki i uchwyty w naturalnym, ciemnym kolorze bardzo obciążyłyby pracę. Straciłaby wizualnie na lekkości, więc maluję na biało, a farba akrylowa świetnie trzyma. Na elementach ze sklejki przykleję małe różyczki. Zostały wyrwane z bukiecików z papieru ryżowego i prezentują się wspaniale. Podcieniuję im jeszcze brzegi i teraz mogę polakierować. A to jest całkiem fajny preparat, po prostu gęsty, błyszczący lakier. Maluję elementy i pozostawiam do wyschnięcia. To jest foremka o nazwie sznury. Plus masa super lekka, którą wypełnię foremkę. Po zrobieniu wycisków trzeba trochę poczekać, aż masa wyschnie, żeby ją móc pomalować. A jeżeli nie chce Wam się czekać, to można zrobić sznury na zapas, a wyschniętą masę bez problemu można wyginać. Ponownie lakier błyszczący. Lakieruję, suszę i dopiero teraz moje sznury będą miały fajny poślizg. Nielakierowana masa wchłonęłaby farbę i o takim efekcie można by tylko marzyć.
Wszystkie elementy mam już gotowe i najwyższy czas, żeby skleić je w jedną romantyczną całość. A do klejenia najlepiej się nadaje mało romantyczny, natomiast bardzo skuteczny pistolet z klejem na gorąco. Uchwyty i nóżki także przyklejam, ale myślę, że jak znajdę odpowiednio krótkie gwoździki, to na wszelki wypadek jeszcze przybiję. I ostatecznie moje ekstremalnie romantyczne pudełeczko prezentuje się tak. Prawdziwy samiec alfa takiego romantycznego cudu nawet nie dotknie, więc wszystko, co w środku, jest moje. Listę romantycznych produktów użytych do zrobienia pudełka umieściłam w opisie filmu. Dziękuję za uwagę, zapraszam do naszego sklepu i na inspirello.pl.